Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jesteśmy na Secret Spocie. Jeżeli chodzi o lądowanie do gapa, to popracowaliśmy teraz przez ponad 2 godziny. Już ładniej to wygląda. Tam gdzieś jest wybicie. I będziemy to budować dalej. Nie będę pokazywał całej budowy, bo by mi kurde baterii w GoPro nie starczyło, a też chcę dzisiaj coś jeszcze polatać sobie. Jak na razie jest nas 4. Będzie jeszcze, nie wiem, 2-3 osoby max. Kończymy robić lądowanie. Może jakiegoś timelapsika zobaczycie. Nie wiem, to zobaczę jeszcze. Bo jak na razie nie mamy skąd ziemi brać. Same kamienie i korzenie. Trafiliśmy na same kamienie i korzenie. I co jeszcze? I jest ze mną Maciek. I tutaj chłopaki dopiero dołączyli do paczki, więc pomagają nam dzisiaj w budowie i jeszcze czekamy na szczurka i jedną osobę chyba. Jakoś tak to było. No, to ja wam ustawiam timelapsa, a pod koniec, myślę 5-6 minut filmu zobaczycie, jak skaczemy sobie coś. Może, jak się uda, to właśnie będziemy tą bestię testować. 7 metrów albo 8 metrów przelotu. Tak to wygląda. I jak chcecie zobaczyć wysokość lądowania, ja mam 2 metry i mam pod, no po pas. Więc lądowanie jest duże. Dzisiaj będziemy testować i zapraszam Was serdecznie do oglądania.
Dobra widzowie, ukończyliśmy budowę gapa, jak widzieliście przed chwilą na przebitce. Jeszcze raz pokażę, jak on wygląda. Lądowanie naprawdę nam tym razem wyszło. 4 metry długości lądowania jest tak na oko. Albo nawet 5. Zawsze będą pierwsze próby. Szczurek i Adam się rozgrzewają, więc za chwilę będą lecieć. A ja nie powiem, że się trochę stresuję.
Z dwie. Kurde, ale kurde, płakać mi się chce w locie. Proszę, normalnie.
Gogle mam.
Ale ja no.
Jak? Prędkość jest?
Ale muszę z góry pojechać. Nie no, 3 korby dam.
Dasz radę, tylko nie połam ramy zaś.
Jak się dobrze wkleję, to...
Adam, co z tobą? <laughs>
Dobrze się wkleić to?
Leci. Nagrałem?
Cały? Ja pierdzielę. Ja jebę. Ej, jeszcze trochę za wolno.
Adam?
Ej, coś...
Ej, salto kurwa.
Dobra, poprawię. Ale mi bro. Jest git.
I tego się właśnie bałem. Tego się właśnie bałem.
Zamiast niego oglądać, to rower ogląda.
Cały rower.
Ja nie wiem, jak ty doleciałeś.
Adam, coś, co poszło nie tak?
Nie, coś zawiodło. Rama cała.
Ale nagrałem to, kurde. Adam hamuje, już się boi tego polecieć.
Nie wiem, szczerze.
Po glebie już jest tak gorzej, co?
Czuję, że nie mogłem nie dolecieć.
<laughs>
Że...
O Boże.
Chyba, że nie wiem. Powiększamy wybicie. No właśnie myślę, że to było dobre.
Też tak myślę, żeby to móc zrobić.
Strasznie mały takiego.
Bo ty lądujesz perfekcyjnie, a Adam nie doleciał i ja coś czuję, że też bym nie doleciał.
A ja korbę cały czas daję, ja cały czas daję korbę i ten. Że jakbym wie.
Ja po prostu dotknąłem przednim kołem i dotknąłem, jakby się wywaliłem, a jakbym, wiesz.
Case przednim kołem. Tego tutaj jeszcze nie było.
Jakbym nie dotknął przednim kołem, to bym wylądował jakoś tak, co nie?
No to miałbyś po rowerze.
Czemu?
Jaja by stracił i tyle, kurwa.
<laughs>
Ewentualnie lekka ósemka na przednim kole i tyle.
Lekka. <laughs>
Dobra obręcza.
Ale to taka fajna.
Widzowie, postanowiliśmy, jak Adam nie doleciał przednim kołem, że zrobimy lepszy kąt wybicia. W ogóle to powiększymy i
Nie wiem, po chuj to tu położyłem.
powiększymy po prostu wybicie i wtedy być może to polecę, bo ja wiedziałem, że ja też nie dolecę, dlatego też nie chciałem tego jakoś bardzo testować. Adam na szczęście nic mu się nie stało
Kurwa, to się jak najmocniej ubije i się poleci.
i no kurde, coś mnie ugryzło w głowę. No i będziemy to lecieć, jak to będzie ubite. Dzisiaj chyba już nie.
Poleci się to.
Lecz zobaczy się.
Arek, to jest kurde. Ładować wiadra, zasypać to, ubić to i będzie gotowe.
No jak tak mówisz, to tak będzie. Yo. Szczurek leci po przebudowie. O! <laughs> Ale go wyjebało!
Ale poleciał.
W połowie gdzieś!
Ja pierdolę, jak wysoko.
Gdzieś w połowie! Gdzieś tu!
Ale go wyjebało!
A serio tak daleko?
No.
Dwie korby dałem.
Jebany.
Leci szczurek i chyba Adam będzie leciał.
Oj, any.
Ale wysoko. Przecież ile to jest? 5 metrów?
No ja...
Wysokości?
No z hopy może mniej, ale jakbyś stał...
Wiesz co, ja wolę z dołu.
Staj tu, to...
Ja sobie to po swojemu polecę.
A się wyjebiesz.
Nie, cicho bądź, nie, nie.
Nie, żartowałem.
Wiesz, to nie ma w ogóle różnicy.
No.
Bo to zależy wszystko, jak skleisz hopy przed tym.
No. Leci. Idealnie. A Adam przyhamował. Nie odpierdolił. Nie, oby nic nie odpierdolił. Nie no, ty specjalny człowieku jesteś.
Lecieć.
<laughs> Ty człowieku specjalny jesteś.
Jest wolno. Nie wiem ile korby, to nie potrafię dolecieć.
Adam miał już którą? 13 albo 12 próbę.
Szóstą chyba.
I kurde, nie potrafi dolecieć tego. Cały czas kejsuje. Albo przed nim, albo tylnim.
Moja wola w końcu nienaruszona przez żadną z
To dawaj!
Ja spierdalam.
rąk. Wszystko po mojej myśli, niech tak walczyłem
Oporowo!
Wuja, gaz do chuja!
o Iść gdzie chcesz, czy też być nie mieć, po to by dla siebie żyć tu.
Gaz, gaz, gaz!
Mieć swój cel, solo biec po kres, nawet gdy sam płyniesz wśród syfu.
Dajesz!
Moja wola, sumienie, nienaruszona przez żadną z rąk.
Tak jest! Kurwa, jak zajebał!
Wszystko po mojej myśli, niech tak już zostanie, długo walczyłem o to.
Bo opór był dany, opór był dany, ja pierdolę.
Widzowie, teraz był case i przed nim, i tylnym kołem. Żałuję, że nie nagrywałem z tego z drugiej perspektywy, tylko z dołu hopy. Widzowie, teraz z perspektywy będziecie widzieć Patryka, bo Adamowi już nie ufam, prawie mi GoPro skasował.
Leżą mi wasze afery jak na nogach dresy. Dawni znajomi wtedy, dzisiaj bolą ich sukcesy. Kiedyś byś odwiedził, wybacz, nie odbiorę. Kredyt zaufania nie zbudujesz telefonem. A co do reszty, to nie licz na cokolwiek. To dopiero początek, lecą punche jak na gromdzie. Wypunktowałem progres, żaden bokser, a pokonałem hordę. Na szczęście tuż
Gdzie my możemy być już tylko kurwa bogatsi. URS Russian, mi.
Dobrze. Coś czuję, że Adama będziemy musieli dzisiaj zbierać. O! Za mały rozpęd. A nie, jednak dobrze był. Leci. Przyhamował, wystraszył się.
Co poszło nie tak? Wystraszyłeś się?
Nie, strasznie potem, ja kurde płaczę.
No to mam gogle, mogę ci dać kask i gogle, bo dam. Tylko nie płacz, nie bój się, naprawdę, mówię ci, Adam. To jest łatwe.
To poleć.
<laughs> Nie.
Nie!
<laughs> Jak zobaczyłem twoją glebę, to ja nie chcę mieć rozpierdolonego roweru. <laughs>
Dupę podbiasłeś. Ja tu nie lecę z góry, nie ma chuja. Co?
Biorą tak jak dzisiaj widziałeś. Widzowie, nie wiem, czy będzie to widać, <laughs> ale Adam po tych wszystkich case'ach, pokaż to. Weź łapę.
Czy kurwa.
<laughs> Tu pękła obręcz. <laughs> Jeszcze wgniota jest.
No ale patrz jak to idzie tutaj i będzie tu.
A patrz tam jeszcze, kurwa, tu też jest gniecienie.
Tu też jest gniecienie.
A to już było, to już było, to już było.
Ale pękła mu obręcz po dzisiejszej idzie do lota.
Ja pierdolę. No tak, chłopaki, nieźle jest.
I to by było już, widzowie, na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego materiału. Ja już jestem następnego dnia. Wczoraj już byłem nieprzytomny, jak wróciłem do domu. Zimno było i jeszcze musiałem sprzęt poddawać ludziom. Więc dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli materiał wam się podoba, zostawiajcie łapki w górę i piszcie w komentarzach, czy chcecie czegoś takiego więcej. Zostawiajcie subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie mieć filmy na bieżąco. I nie wiem, co wczoraj Adam odwalał, czy on to robił dla kontentu, te wszystkie niedoloty. Może z raz doleciał perfekcyjnie, ale już naprawdę nie nagrywałem, bo już mi się nie chciało. Nie wiem, co ty, Adam, odwalałeś. Czy robiłeś to dla kontentu, czy po prostu to nie był twój dzień. Ale no po prostu nie wiem, no. I mogę wam powiedzieć tyle, że zapraszam was do kolejnego odcinka już za tydzień, myślę, że w poniedziałek. W piątek bym wstawił jakieś shorty. No i w poniedziałek bym wstawił film. Więc dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do kolejnego odcinka.